Każdy kocha diamenty, ale ja kocham je najbardziej. Więc dzisiaj postanowiłem wykopać 1000 diamentów fortunką 3, żeby zobaczyć, ile łącznie ich dostanę. Jeden leży z QBD. Właśnie wróciłem z pierwszej wyprawy podziemnej i przyniosłem ze sobą 43 sztuki rud diamentu i pojawił się niestety problem, a raczej 3, ponieważ moje kilofy się niszczą i nie dają rady niestety za szybko kopać. Drugi problem to mój armor, bo gram w nim od początku i muszę przyznać, że 1 na 1 ze szkieletem w jaskini wymagało ode mnie trochę umiejętności. A trzeci problem, nie mam gdzie odkładać tych itemków i to jest naprawdę poważny problem. Na szczęście wszystkie te trzy problemy możemy rozwiązać jedną prostą wyprawą do Endu. Dlatego na chwilę przerwiemy kopanie i pójdziemy do Netheru, a następnie do Endu, aby zdobyć kilka shulker boxów, lepszą zbroję i lepszy kilof. Oj, trochę kopania przed nami. Liczba krów powoli staje się całkiem zadowalająca, liczba aloi staje się coraz to głośniejsza.
A my pójdziemy na szybko do Netheru, ale jeszcze nie po to, żeby szukać twierdzy, tylko po to, żeby wbić 30 poziom i zdobyć grabież 2, która nam pozwoli szybciej uzbierać potrzebne przedmioty. Mówię tu głównie o blaze rodach i o mięsku, a dopiero później skoczymy na twierdzę i na szybko do endu. No biom mógł się wylosować lepszy, nie będę kłamał. Miejsce z portalem zresztą też. Lawa na nas nie cieknie, to chociaż tyle. No nie będę kłamał, strasznie się tu boję. Jakby Nether mnie przeraża mega, jakby ten biom jest tak straszny, że ja pamiętam za dzieciaka, jak jeszcze grałem kiedyś w Minecrafta, to jak wchodziłem na kreatywie do twierdzy netherowej, to się po prostu bałem na kreatywie, nie? A tu jestem na hardkorze. Na szczęście widzę tam twierdzę, do której jeszcze nie pójdę. Nie będę z siebie strugał bohatera, no tak się boję,
Nie będę tutaj udawał bohatera, po prostu zesrałem się w gacie.
że wracam się po diamentową zbroję. Inaczej tutaj nie będę chodził. To zbieram ten 30 poziom, żeby ten miecz zenchantować na tą grabież i lecimy w tamtą stronę. Jezu, ta lawa tu zawsze była, nie wiem, ale ja mam schizę, no nienawidzę netheru, no wychodzę stąd zaraz. Nigdy cię nie zapomnę, moja żelazna zbrojo. Tyle czasu razem spędziliśmy. Będziesz tutaj już na zawsze. A może kiedyś się zenchantuję i naprawię. Nie wiem. Witaj, diamentowa zbrojo. Udało mi się cały secik na ochronę 2 zenchantować za pierwszym razem. Po prostu po kolei wszędzie była ochrona dwójka, więc nie narzekam. Teraz już naprawdę będę się czuł dużo lepiej w netherze. Mam perły, mam blaze rody, więc nie ma na co czekać i lecimy do endu. Dobra, lecimy z tym. A wiecie co? Ja jednak podziękuję.
Jezu, ale za wami tęskniłem, moje skrzydełka, kochane elytra. Dobra, zlutowałem End City, mam teraz co chciałem i mówię tu o zenchantowanych kilofach, a nie o elytrze. Chyba najszybszy powrót do domu to umrzeć i z Keep Inventory zrespić się w domku, więc no chyba spadamy, nie? I tu widzowie przypomniałem sobie, że gram na hardkorze, więc z tego miejsca chciałbym wam podziękować za oglądanie tej krótkiej serii. Myślę, że zrobię drugi sezon, jak pozbieram się z tej wywrotki, bo nie ukrywam, zabolało mnie to, to jest mój pierwszy świat na hardkorze i zrobiłem coś tak głupiego, żeby wywalić się w ogóle specjalnie się wywalić, żeby wrócić do domku, jakby co? Ha, serio myśleliście, że nie mam planu? Błagam was, nie od dziś gram w tą grę. Dobra, a więc posegregowałem swój loot z End City i wygląda to całkiem przyzwoicie. Najbardziej cieszę się chyba z tych kilofów oraz 40 kilku sztuk shulker boxów.
Nice.
Dobra, a więc te kilofy zostaną złączone i będziemy mieli pierwszy idealny kilof oraz te trzy chyba też dadzą idealny kilof. Wow, coś jest nie tak. O nie. Idę farmić.
1 hour later.
Okej, a więc po około 30 minutach próbowania, aby dostać wydajność 5, stwierdzam, że niestety stół do enchantowania nie chce mi jej dać i będziemy musieli żyć z wydajnością 4 przez jakiś czas, bo nie mam już kilofów, a lapis mi się kończy. Ale to nie jest ważne, bo i tak to nas zbliży do naszego głównego celu, wykopania 1000 diamentów. O nie, gonią mnie fantomy, więc nie przejmuję się tym i będę leciał na efektywności 4, przynajmniej przez jakiś czas. Dobra, nie ma na co czekać, wracamy do kopania.
Jezu, co ja miałem w głowie wymyślając ten cel? Dobra, nie narzekam, lecimy dalej. No i tak właśnie wygląda 160 diamentów. No powiem szczerze, jest ciężko. Mam nadzieję, że uda mi się dobić celu. To jest coś, co po prostu muszę wam pokazać. 12 diamentów w jednej rudzie. Jest to zdecydowanie największe złoże, jakie kiedykolwiek widziałem i jakie kiedykolwiek sam znalazłem. Słyszałem kiedyś, że jak otoczy się diamenty deep slate'em oraz blokami diamentu, te zaczną w siebie mniej więcej wsiąkać i powstanie ruda diamentu, której potrzebuję jeszcze kilkaset, więc postanowiłem, że spróbuję i zabuduję nasz blok diamentów deep slate'em i wrócę do niego za kilka minut, żeby zobaczyć, czy przesiąknie jakoś diamentami i może się zrespią, bo o, jest ciężko. A, zapomniałem te 4 diamenty odłożyć. Ach, te fantomy. O kurde, zaraz. To naprawdę działa. Te diamenty się rozprzestrzeniają same z siebie. To ja może stanę w tym miejscu i na timelapsie zobaczymy, jak szybko się rozprzestrzeniają. Co wy na to?
O, dobra. A wczyłem tu przez ostatnie 30 minut. O kurde. Blok naprawdę zrobił się diamentowy? Co jest? A czy pełny w środku? Nie. O, ale jakaś skrzynka. Od minimalistyk dla minimalistyk. Nie na kasyno? O kurde. No ale nie na kasyno to nie wiem, czy jak takie chcę. A tak serio są to ostatnie diamenty, które potrzebujemy do wypełnienia środka i zrobimy to, myślę, razem na małym przyspieszeniu. Zajęło mi to na spokojnie z 15 godzin zbieranie ich wszystkich, z czego pierwsze 10 zebrałem około 200 pierwszych diamentów, może 250, bo kopałem przed siebie tam w jaskini. Zresztą było widać na timelapsach te tunele takie dosyć długie, proste. Po tych 10 godzinach stwierdziłem, kurde, nie zdążę przecież tym tempem. Na szczęście istnieje całkiem niezły sposób, czyli elytra i latanie po jaskiniach z lawą, tych takich ogromnych jeziorach lawy. Tam nie ma ani mobów, ani nic, może jakieś przebitki zaraz pokażę. Zebranie pozostałych diamentów w 5 godzin około 800 okazało się dosyć proste. Nawet prostsze niż myślałem, szczerze mówiąc. Więc jeżeli ktoś miałby problem z szukaniem diamentów, tak jak mówię, elytra albo nawet wiaderko wody i chodzicie po jeziorkach z lawą, tam jest bezpiecznie, przysięgam. Teraz coś, na co zapewne czeka większość z was, czyli kopiemy 1000 diamentów fortunką 3 i zobaczymy, ile z tego dostaniemy.
Tak się prezentują nasze diamenty po wykopaniu ich. W sumie jest ich całkiem sporo, nie będę kłamał. Nie liczyłem ich jeszcze. Myślę, że będzie coś między 1500 a 2, ale przekonamy się w bardzo prosty sposób. Powinny wszystkie się zebrać. 1007, oj, oj, oj. 2213, wow. No jest to dużo, wygląda trochę, jakbym na kreatywie był. Tu niepełny stack. Kurczę, no, całe inwentory diamentów. Ja jestem zadowolony, naprawdę fajnie to wygląda. Jestem ciekaw, ile jeszcze to bloków będzie. Czy starczy na beacon? Chyba wystarczy. Albo może trochę będzie jednak brakować. Nie jestem pewien, ile staków potrzeba. Co nie zmienia faktu, że jestem strasznie zadowolony. Jest lepiej niż myślałem. Myślałem, że będzie tego dużo mniej. Ale no, naprawdę fajnie, fajnie, fajnie. Każdy chyba kiedyś na kreatywie wybudował taki domek. Mi udało się na hardkorze. I chyba tym akcentem będziemy kończyć. Mam nadzieję, że odcinek wam się podobał. Dziękuję za obejrzenie, ktokolwiek dotrwał do tego momentu. Wiem, że prawdopodobnie łatwo nie było, mimo że <laughs> się staram jak najbardziej umilić wam ten czas. Zachęcam do komentowania, dawania jakichkolwiek porad, łapki w górę, jeżeli wam się spodobało. No i mam nadzieję, że widzimy się w następnym za 2 tygodnie. No chyba, że znowu będzie ciężko się wyrobić, to może trochę dłużej. Jeszcze zobaczymy.